Co, włączył się ten stream? Tak, teoretycznie się włączył.
Włączył się.
Dobra. Podrzucę linkę tam do Sandry. Okej.
Dobra, idę cię kurwa kierować, bo się zaraz zgubisz.
Spierdalaj.
Idę cię kurwa kierować, bo się zaraz zgubisz. No. Dobra, dajesz, lecisz. I co jest? Ja nie mam takiej kurwa asysty aima.
Nie, tu, tu. No i w sumie to tylko tyle, nie?
Iron Insignia key. Nie, to dobrze, to czekaj kurwa.
A, tutaj to było.
Iron Insignia musisz użyć. Też się będę musiał. A, to jest ta zagadka, kurwa, cała śmieszna.
A, nie mam pipe bomby, ale... Może... E, tym, pierdolny... Equip.
Miną pierdolniesz. Nie strzel teraz w tą minę, tylko się wycofaj. Kurwa, ja nie mam miny ani kurwa pipe bomby chyba.
A! <laughs>
Co?
Zaraz zobaczysz.
Aha! A widzę, że masz kurwa snajperku kurwa w tym w ekwipunku chyba.
No mam. Kurwa, jak to się robiło? To się strzelało?
Dobra, to... Nie, to normalnie głową kurwa możesz przeturlać.
No ale...
Dobra, ja zjeżdżam windą.
Mhm.
Jadę, kurwa, też po ten prezent.
Prezent.
<laughs> Prezent, no wiesz, o co mi chodzi. Może pogadam z tym, śmieciem. Może sobie coś kupię. No, no to skoro byłeś po snajperku, to dasz sobie tam dalej radę beze mnie. Okej, jestem tutaj. O, mamusia! Sio, mamo! Sio! Nie dostaniesz mnie! Kurwa! Weszła, weszła mi do pokoju, z którego kurwa wy... O, co tam się świeci, kurwa, tak na fioletowo? W ogóle stary, kurwa, co najlepsze. Przechodzę przez drzwi i mi mamusia, kurwa, na mordę wyskakuje takie, o kurwa, i co? I się wracam do windy, kurwa.
A nie, to ja skręciłem w prawo.
<laughs>
Jak wracałem stamtąd.
Nie, to ja do windy. <laughs> To ja, kurwa, do windy się wpierdoliłem, wiesz?
Jesteś na dachu?
Już nie.
Biecę na dach.
Po co?
No wiedź. Ja teraz szybko do Duke'a się przetransportuję z powrotem i poczekam na ciebie.
Ale ja już mam tą maskę na dachu.
Ale sam, ale to na dachu jest jeszcze jedna.
Jak kurwa jedna?
No bo musisz przejść ten labirynt na dachu.
No place left to run!
No przyszedłem i co?
Yy... No i zjechać po takiej linie do kolejnej tej. Yy... Do kolejnej maski.
No wchodzisz kurwa na dach, no tak, no i kurwa dostajesz tą tyrolkę pierdoloną i potem masz drabinę kurwa z tej maski.
You wish to make a purchase?
No. To masz wszystkie cztery maski już?
Securing goods is more important than anything.
Nie, mam trzy. To gdzieś kurwa...
To której ty nie masz?
Anything, my friend.
Poczekaj, bo ja mam maskę kurwa nienawiści. Czekaj kurwa.
Bits and bobs? I see.
Eee... Eee, wait a fucking minute. Items, item keys. Mam maskę Mask of Rage, Mask of Joy, Mask of Sorrow.
Aha.
E? Mam te kurwa trzy, trzy kwadraciki. Mam chyba dwa, jeden i dwa. Mam jeden, dwa, trzy.
Aha.
Brakuje mi czwartego.
To ja już mam wszystkie maski.
Good day, then.
Aha! To ja gdzieś kurwa musiałem pominąć jakąś maskę. No nie wkurwia mnie i teraz będę musiał się babrać kurwa z Dimitrescu i z tymi maskami kurwa wszystkimi. O.
No, dwie są z dachu. Praktycznie.
Ja, jak dwie są z dachu kurwa praktycznie. Wait a fucking minute.
No bo... Yy, ten... Yy, jak wylazłem z tego pokoju, nie?
No zjechał...
Z tego, wiesz, z te, tam co była ta snajperka, nie?
No.
No tak.
<clears throat> No to y, tam była jedna praktycznie od razu. Przy wejściu na dach. A drugą po, po takim jakby labiryncie, no na tą tyrolkę śmieszną polazłem, nie?
No tak, no poczekaj, kurwa, wracam się do tego pokoju, bo ja nie wiem, może gdzieś coś, kurwa, przeoczyłem. No tak, no wszedłeś do tego, kurwa, stryczku przez, przez drabinę, co nie?
No.
No i przed tą drabiną była maska, ta?
W sensie... Kurwa, wyślij mi zdjęcie albo screena.
No kurwa.
Najlepiej zdj- zdjęcie na telefon mi wyślij.
No aktualnie to ja, kurwa, wchodzę, wchodzę po drabinie, kurwa. No co był ten? Co był ten pokój, kurwa, z tą, z tym zagadką, kurwa, tym pierdolonym, z tymi pierdolonymi dzwonami?
No.
Kurwa, słyszę, jak ona tupcze. Tupta, spierdalaj. Nie tutaj, kurwa, nie waż mi się. No to nie, zebrałem tą maskę.
A tą tyrolką jechałeś?
Tak, jechałem tą tyrolką. Przecież jak pojedziesz tą tyrolką, to masz maskę i sobie możesz, kurwa, drabinę na dół skopać.
No tak, ale... Ja drugą jakby praktycznie od razu po wyjściu z tego. Yy... Po wyjściu z tego ze snajperki dostałem.
Maskę?
No.
Wait.
Dostałem snajperkę, gdzieś tam wyszedłem na dach i patrzę, o, jest ten. Jak mówię, mam zjeżdżać już windą, nie? Ja mówię, a jeszcze pójdę sobie ten, po dachach poskaczę, nie? I znalazłem drugą. W sensie tą czwartą.
Wait. Wait a fucking minute, kurwa. Right now I am so fucking dumbfounded right now, to be honest.
Czekaj, to ja, ja, ja zakończę streama teraz nagle, na chwilę.
Czekaj.
Yy...